Jestem Creezy Woj i to jest gra Legend Online. I tak, mam już 25 level na magu, ale stwierdziłem, że nie będę od niego zaczynał, więc lecimy nowym wojkiem. Na serwerze S20 do boju. I tak, właśnie tutaj jest przejście Lion. Tutaj na początek się dochodzi. Od razu powiększę ekran. Dobrze. Zadanie. Zaatakuj niedźwiedzia. Trwa. Mam tutaj pełny ekran. Dobra. Idziemy zaatakować. Walka trwa. Dobrze. Zabrał mi malutko, ale dobrze. I teraz tak. Zadanie wykonane. Odbierz nagrodę. Masz nowe zadanie. Wyczyść drogę. Trwa. I tak w ogóle tutaj mamy tak o. Albo dobrze. Tutaj jest złoto, ilość mieszkańców, kupony, diamenty. Tutaj nagrody się codziennie odbiera, ale od piątego levelka. Tak o, tutaj jest poczta. No, powinniście wszystko ogarnąć. I tak, bijemy. Tutaj jest super cios, tutaj szał bojowy, to takich ciosów tutaj już dalej, do tego nie używamy. Nie. O, już zwycięstwo. Tutaj jest HP. Dobrze. Nie wiem, troszkę ściszę muzykę. Dobrze, i teraz następne. Szał bojowy. Tu jest cięcie, widać. Dobrze. Następny. Tak, bijemy tutaj ogółem ludzi, no, zwierzęta. Zadanie wykonane. Odbierz nagrodę. Tak, level trzeci. Magiczna... Nie, magiczny niedźwiedź. I tak, mamy uratować Sonię tutaj. Dobiegamy. Kto poda... Dobrze, bijemy. Z Sonią teraz będziemy bili. Okej. Nie ma Soni. Dobrze. Trudno.
Szał bojowy jest u nas w tej chwili 30, 30, 32. Po uderzeniu na przykład widać było, doszło nam 2. Teraz doszło nam 5. Zdobyłeś umiejętność mocne uderzenie. Tak, i tutaj mamy umiejętności. Pod dwójką będziemy mieli mocne uderzenie. Ops. Dobrze, zadanie wykonane. Sonia do mnie podchodzi, widać, leka mnie. I odbieramy. Odbierz nagrodę. Dobrze. Zadanie poziom czwarty. Jak widać, szybko się dosyć bije poziom. Więc ten 25 nabiłem prawie w 2 dni. Nawet nie. I tak, to jest mój miecz. Chyba unikat. Tak, unikat. Taka broń, ubranie, amulety, nakrycie głowy, obręcz, obręcz, biżuteria i skrzydła. Tak w ogóle, nie wiem, już nagrywam. Ja muszę sobie stoper włączać, bo nie będę tak patrzył. I zobaczymy, ile mu ściągniemy. Mocne uderzenie, 91. O, widać, już mamy 330 HP. Tak, ja wam tutaj podczas następnej walki najadę na tamto i dobrze. Przeczytajcie sobie. Więc tak, idziemy. Teraz Sonia za nami łazi. I już jest bosik. Ale po zabiciu bossa będziemy mieli piąty level bodajże. No i tak, mocne uderzenie, później będziemy cięcie brali. Jak widać, mocne uderzenie użyłem i zabrało mi 10 tego szału bojowego. Bosika uderzyliśmy mocnym ciosem. Puf. Prawie go nie ma. Teraz szału bojowego na 10 i już go nie ma. No i dobrze, teraz będzie to chyba mapka na A. Zadanie. Tak. A mówiłem, że nie piąty, otwórz natychmiast.
Bierz nagrodę. Oj, to nie było jednak. Włóż natychmiast. Jest. Od 8 levela. Dobrze. Jak od 8 to poczekamy. Nie będzie ładuj prezent. Nie chcę. Wybaczcie na chwilkę, ale muszę coś zobaczyć. Dobrze. Więc zaraz będzie jakiś koniec. Nabiliśmy do 5 levela. Witamy się chyba w następnym odcinku, jak będę miał, nie wiem, może już będę miał 7. Dobra, atakujemy. I tak, ciekawe. Po tej bitwie, jak będziemy mieli własny zamek, widzimy się. W następnym odcinku będzie. Ale jeszcze nie popiliśmy. Ała. Dobra, Minotaur już jeden nie żyje. Ła, dobrze. Sonia mnie lokała. Ostre cięcie. Sprawdzę jeszcze chwilę. Dobrze, zostało mu 2 minuty do zakończenia, więc po bitwie mamy zamek. Jak mówię, będziemy się żegnali. Nie wiem, czy tak zostawić muzyczkę, czy nie. Trochę ściszę. Więc tak, mamy koszary. Imię postaci. Cyrezim. Dobrze. Creezy Woj. Dobrze, ulepszymy. Wiem, cyk. Dobrze. Teraz. Wiem. Rekrutuj. Potwierdź. Mam drużynę. Potwierdź. Dobrze. Odbieramy. Więc teraz tak. Na razie. Cześć. Widzimy się w następnym odcinku.